Hej wszystkim, z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z Mon Bazou dzisiaj! Jako że w poprzednim odcinku zrobiliśmy turbo do naszego gruza, dzisiaj skupmy się na zarobkach, osiągnijmy jak najwięcej i mam na to pewien plan. Kasyno! Oczywiście żartuję, rozwijamy tutaj przyjaźń ze wszystkimi i rozwijamy przyjaźń z Karoliną od razu, żeby zdobyć te beczki. No, na razie nie możemy ich nawet dotykać, bo ona nam jeszcze nie ufa. Dzisiaj za to wpłaćmy $1000, zagrajmy o $1000, zobaczmy, co dostaniemy. <laughs> 4000! 4! Dobra, bierzemy 4000, wyprowadzamy się z kraju i śmiejemy się do Karoli w twarz. Proszę bardzo, przystojniaku, rozwijamy przyjaźń z Karoliną, żeby mieć jak najwięcej tych beczek, żeby zarabiać jak najwięcej. I mamy też dużo pieniędzy na start, więc jest bardzo dobrze. O, ktoś nowy się pojawił. Dzień dobry. Dzień dobry, szefie. <laughs> Mamy już 4 przyjaźni. Już wystarczy na dzisiaj, bo nie wytrzymamy więcej. O, wyścigi są akurat. Tylko gruz gdzieś w wodzie leży. O! O! Beczka! Znalazła się! I idziemy do domu. Nareszcie w domu, jesteśmy w domu. Kładziemy się do łóżka. Do 9 rano. Mamy tutaj paliwo, nie mamy paliwo, mamy 55%. Dolejmy troszkę. W ogóle czemu ja po auto nie poszedłem, tylko z buta wracałem do domu? Chociaż nie ukrywam, że byłem w takim stanie, że nie powinienem jeździć. Idziemy do miasta. Dolewamy paliwa. O, śnieg pada, zobaczcie, śnieg pada. Wchodzimy do środka do chłopaków. Przywitajmy się z nimi. Mamy już 13 przyjaźni. Wyciągnijmy koniga z wody za $100 i czekamy na noc. Dzień dobry, zjem to. Weźmy też syrop klonowy. Kupmy tego mega dużo, bo się przyda, żeby rozwijać przyjaźń z tą Karoliną. Wydajemy $120. Dzień dobry, dzień dobry. Jedna osoba jest tylko, Norman zawsze tutaj jest i zawsze coś pije. Cześć, Karola. Pijemy. Rozwijamy przyjaźń. Dawaj piąte. <laughs> Piąte pijemy. Mamy już 9 przyjaźni, tylko boję się, że zaraz wystrzelę czymś z buzi na nich, więc cały czas się od nich odwracam. Wow, <laughs> 6 przyjaźni w jeden dzień nabiliśmy z Karolą. I zaraz umrę przez brak energii. <laughs> Na razie. Albo umrzyjmy po prostu. Wstajemy o 14, ledwo żywi. Idziemy po naszego gruza. Będziemy tutaj na idealną godzinę. Dzień dobry wszystkim. Dzień dobry, Norman. Czemu nikt nie przychodzi w ogóle? Może dlatego, że wtorek jest. Cześć, Karolina. Polewaj. O, ktoś jeszcze przyszedł, kolejna osoba. Jackes. 15 przyjaźni. Już zasypiamy. O! <clears throat> Przesadziłem trochę. Witam ponownie! Umarłem. Dzień dobry, po raz kolejny. Już tutaj jakieś 700 dolarów wydaliśmy, ja wiem, czemu ona mnie lubi. Otwierać! <laughs> Dzień dobry. A! Wywalili mnie! Dlaczego? Karola! Dlaczego? Nie mogę wejść! Nie mogę. Szybko, bo zgłodniałem! Szybko przywitajmy się ze wszystkimi. Mamy już 31 przyjaźni. O, przepraszam. Nalewaj dalej. O, dostaliśmy 2200 dolarów siedząc tutaj. Chociaż 2200 dolarów wydałem już u niej. Dzień dobry, 37. Już mamy 42 z Karoliną. Norman tu zawsze przychodzi. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, że jesteś trochę w kurze? Gdzie jest jakiś pistolet? Jedno tylko? Aha! Ja tutaj codziennie 5 biorę, bo tam nie wykorzystuję. Dzień dobry, dzień dobry, jest to już ostatni dzień, gdzie spotykamy się z Karolą. Zobaczcie, 47 na 50, zaraz będziemy mogli wziąć tą beczkę. Mam nadzieję, że nie mogłem jej wziąć wcześniej. 49 i 50 mamy zaliczone. Karolina nam w pełni ufa i możemy kupić wreszcie beczki, wreszcie beczki. Za 700 dolarów jedna jest. Wrzućmy je do naszej bębki, ledwo co widzę i ledwo co chodzę. O, wyścig jest! <laughs> Jedziemy na wyścig! Jedziemy na wyścig! <laughs> Oczywiście ten najdroższy wyścig. Witajcie, witajcie! Jasne, że chciałbym się ścigać o 1000 dolarów. Porozmawiajmy ze wszystkimi od razu, żeby rozwinąć z nimi przyjaźń. Zobaczcie, już się ustawił. Odpalamy naszego gruzika i uwaga! Zaczynamy, zaczynamy! Na początku będzie wygrywać, ale wyprzedzimy go! Nie, nie, nie! Nie, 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 dlaczego tu jest taka dziura? Nie, stój, stój, to był żart o te 1000 dolarów, to był żart, to był żart, nie, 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 szybko, szybko. Przegraliśmy 1000 dolarów, widzowie. Jedziemy do domu. Mamy przynajmniej usprawiedliwienie, że widzimy trzy drogi, tak? Podjeżdżamy pod domek, wstajemy rano i czas to wszystko ogarnąć, mamy beczuszki. A, jakiś mniejszy się zrobiłem trochę. Bierzemy je na taczkę i idziemy do syropowni, tylko o jednej rzeczy zapomniałem. O włączeniu generatora. Włączamy generator i teraz idziemy do syropowni. <laughs> Ledwo się mieści. Jesteśmy na miejscu. Podłóżmy beczki. Tylko tu na razie 2 litry są zrobione. W takim razie rozpalmy ognisko i niech się robi. <laughs> Już mamy jedną wypełnioną, teraz drugą wypełniamy. Mamy drugą, teraz się to wszystko niech sfermentuje. W tym czasie możemy to robić. Wstajemy rano. Zobaczmy, ile się zrobiło.
A 20% tylko? Dobra, to czekamy chyba tydzień. Już powinno być gotowe, tyle czasu już minęło. I jak widać mamy poniedziałek, a był czwartek. I zanim poszedłem spać było 95%. Mamy gotowe. Bierzemy taczkę, wkładamy beczki. Trzy wejdą tutaj? <laughs> Trzy beczki i jedziemy do gruza. Jedna do tyłu, jedna na miejsce pasażera i jedna do bagażnika. Nie mieści się trochę, ale zamknijmy. O, nierozgrzany silnik. A. Idziemy oddać tą większą beczkę najpierw. Oddajemy. <laughs> Witamy się z chłopakami. A no tak, przecież beczek nie musiałem brać ze sobą. Mogłem po prostu wyjąć z nich tak jakby butelki i dać dalej, żeby się fermentowały. Zostawmy to tutaj. Weźmy nasze beczki i poczekajmy. Proszę otwórzcie, bo zaraz umrę. Proszę otwórzcie, już 10 godzin czekam. O, nareszcie o 1440 dolarów dostaliśmy. Przywitajmy się z Karolin, przywitajmy się z nimi. Bierzemy beczki znowu. Za 1700 dolarów. Coś czuję, że ona mnie skamuje cały czas. Przekładamy te beczki do syropowni. Jest w ogóle syrop? Jest trochę syropu. Dolejmy paliwa do generatora i dajmy tutaj beczki, bo mamy mnóstwo syropu klonowego. Włączmy piec. Tu z 80 litrów tylko wchodzi. Napijmy się syropu klonowego. I mamy 4 beczki fermentujące się znowu. Będę musiał czekać z 5 dni, ale i tak warto. To idę spać. Mamy niedzielę, 1400 dolarów dostaliśmy. 6:30. Idziemy zobaczyć, czy się sfermentowało. Jest już gotowe, jest gotowe. Bierzemy wszystko. Chociaż beczek nie musimy brać, tylko to. Bierzemy każde po jednym. Bierzemy to. Wsadzamy do auta. Tylko muszę uważać, żeby tego nie użyć. Beczki możemy zostawić, możemy nawet zrobić, żeby się uzupełniały. I jedziemy szybko do miasta, bo musimy się napić syropu klonowego, bo inaczej umrzemy. Szybko, szybko. Nieważne. Teraz jedziemy. Nie, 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 nie. Nienawidzę tej gry. Powoli, spokojnie, Skrimi, jedź, będzie dobrze, będzie dobrze. Ważne, żeby powoli jechać. Jedziemy, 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 powolutku, powolutku, powolutku. Podjeżdżamy delikatnie pod górkę. Jest dobrze, żyjemy. A... <laughs> To żart jakiś. Przynajmniej jest już późno i możemy to oddać. 720, 1440, 2160 i uwaga, prawie, prawie 3000 dolarów. Bierzemy kolejne beczki oczywiście i to będzie nieskończona farma pieniędzy dosłownie, jeżeli będziemy mieć tych beczek z 30. O, akurat wyścig jest! Pojedźmy na wyścig, czas na zemstę! Czas na zemstę, obróćmy się! Przywitajmy się ze wszystkimi i zakładamy się o 1000 dolarów! Z beczkami w środku to wygramy. Stajemy, tym razem już nie jadę na skróty, bo to nigdy nie wychodzi. Zaczynamy!
Zaczynamy, będziemy musieli go jakoś wyprzedzić. O, teraz się udało! Jedziemy! Popycha nas! Dohamowanie, dohamowanie! No to oszukuje on! Jedź, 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 Gruziku, jedź! Tylko nie mamy w ogóle trakcji w oponach! Dobra, dobra, jest, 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 jest! Wygraj, wygraj, nie! Nie, co ty? Jest, jest, wygramy! Wygraliśmy! Mamy prezent do odebrania! Mamy 1000 dodatkowych dolarów. Zobaczmy, co to był za prezent. Aha, odbieramy nagrodę! Mamy spoiler z tyłu i prawie dobrze wygląda. Jak będzie czarny samochód, to będzie dobrze wyglądać. Jedziemy do domu. Parkujemy naszego grusika. Wstajemy rano. Bierzemy beczki na ta... No, pff. Co tu się stało? Co to na Bluetooth się trzyma? I zobaczcie, mamy już 6 beczek, więc zaraz będziemy zarabiać ogromne pieniądze. A to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa.